Na razie przez trzy lata jak skaczę tandemami, tylko jedna pasażerka mnie obrzygała.
A wy mieliście jeszcze większy balon, bo jeszcze wyżej mieliście te chmurki.
Procent jest niewielki.
Tak.
A widziała pani Wisłę może i okolice?
Poza tym, po tym, po tym fakcie to ona bardziej, ona się gorzej czuła niż ja. No, bardziej ze,
Ale ładnie to było.
jakoś tam zestresowana tym faktem, że to się wydarzyło.
Ale... Tak? Coś takiego.
Siedzimy sobie na krzesełkach od tej wysokości. Zaczniemy się przygotowywać i zaczniemy ubierać się od tego, że podepnę Ci taśmy biodrowe, tak? Podpinam taśmy biodrowe i zacznę je dociągać. Podociągam je, ty mi za chwilę z tym troszkę pomożesz. Złap prawą i lewą, tak? Prawą podciągnij, lewą, nie za mocno, nie za mocno. Puść. Dobra, prawą troszeczkę. Puść. Dobra. Już dół mamy zapięty. Kucnij troszeczkę, tak? W samolocie będzie wygodniej, bo pokład jest pochylony, więc będzie nam łatwiej to zrobić. Dobra, podnieś się. Dobra. I w tej chwili już jesteśmy gotowi do skoku, tak? Podejdziemy sobie, podejdziemy sobie do drzwi. Złapiesz rękoma za taśmę, łokcie przy sobie i powiem Ci, żebyś się obwiesił i zrobił tego banana, tak? I właśnie to teraz zrób, tak? Zwieszasz się tak śmiało, nogi do tyłu mocno. O, tak. Podchodzimy, podchodzimy do drzwi i wyskakujemy, tak? Wyskakujemy, ja wyrzucam hamulec, klepię cię, rozkładasz ręce, tak? I nie patrz cały czas w dół, tylko patrz na Piotra, tak? Bo jak będziesz patrzył cały czas w dół, to na filmie będzie tylko czubek twojej głowy i nikt ci nie uwierzy, że to byłeś ty.
Okej.
<laughs> Także patrz do kamery, śmiej się ładnie, tak? Uśmiechaj się, możesz tak pokazać.
I tak sobie lecimy. Na wysokości tysiąc osiemset metrów otwieram spadochron. Przechodzimy do, do takiej pozycji pionowej, już wstań normalnie. Po otwarciu ja sobie poprawiam wszystkie uchwyty. Jak to zrobię, powiem Ci, żebyś mi stanął na nogi, tak? Stań mi, stań mi delikatnie tak na nogi, tak? I podnieś tak na nogach, jakbyś się podnosił do góry, tak? Wyprostuj się, ja wtedy poluzowuję jedną taśmę, ją zapnę z powrotem. Poluzowuję drugą taśmę. Nie obawiaj się tego wypinania. Będzie takie uczucie, jakbym cię wypinał, ale cały ciężar, cały ciężar wisisz i tak na tych górnych taśmach, także tutaj one nie ma, w ogóle cię w tym momencie nie trzymają, tak?
Jakbym leciał. Dobra.
W tym momencie już, już jest, już będziesz miał taki luz. Zwieś się na dół teraz, tak? Usiądź sobie. I teraz powiem Ci, żebyś się poprawił w uprzęży. Poprawisz się w uprzęży w ten sposób, że od tyłu złapiesz za taśmę, od tyłu, tak? Od tyłu i podciągnij sobie od tyłu, musisz to zrobić, tak? I podciągnij, o, w ten sposób, tak. Żeby to łatwo zrobić, troszeczkę nawet za daleko, cofnij trochę. Żeby to łatwo zrobić, to wystarczy kolano podnieść, o, w ten sposób do góry, tak? Za daleko tego nie rób. I teraz to samo zrób z drugą nogą, tak? O, dobra. I teraz przed samym lądowaniem mówię nogi do góry, podnieś nogi do góry, dobra, i tak lądujemy. Dobra, wstań. Najważniejsze dla Ciebie jest to, że przed, przed skokiem robisz banana, tak? I przy lądowaniu yy, prostujesz, podnosisz nogi, tak?
No. Prostuję nogi.
W żadnym przypadku podczas całego skoku nie możesz mnie złapać za ręce. Moje ręce to nasze życie, tak? Ja wszystko, co robię w powietrzu, robię rękoma.
Mhm.
Jak Piotr podleci do nas i poda ci ręce, możesz go złapać za ręce. Moich rąk nie możesz łapać, tak?
Okej. Dobra.